Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Master i witam was w 26 odcinku z Undertale'a. Słuchajcie, lecimy do Asgora, musimy pokonać Asgora, musimy zniszczyć cały ten rdzeń czy coś tam, nie wiem, co to tam jest. Chyba że znowu coś pomieszałem. I lecimy, słuchajcie, wychodzimy z tego świata potworów. Mam nadzieję, że uda się skończyć tego Undertale'a w miarę szybko. O, Alphys przyszła. Siemka, Alphys. Wybacz za tamto. Chodźmy dalej. No to chodź. O kurczę, ty, ona mi blokuje drogę powrotną, o ty. Skobana. Więc masz zamiar spotkać się z Asgorem, co? Pewnie, pewnie to trochę cię stresuje, co nie? O nie, błagam. Jeśli będziesz próbowała mnie teraz przekonać, żebym nie szedł, to... Nareszcie, nareszcie wrócisz do domu. No wrócę i zamierzam wrócić. Czekaj. To znaczy, ja chciałam tylko pożegnać się. No i cóż. Już tego dłużej nie zniosę. Okłamałam cię. Ludzka dusza nie jest wystarczająco silna, by przekroczyć barierę. Oj, nie fajnie. Potrzeba przynajmniej ludzkiej duszy. I duszy potwora. Mhm. Jeśli chcesz wrócić do domu, musisz zabrać mu duszę. Musisz zabić Asgora. Oj, wybacz. Wracaj mnie tu. Co ty wygadujesz? Gdzie ona uciekła? Halo? Jesteś tu? Nie ma jej tu. Kurczę, czyli co? Musimy zabić Asgora? Nie, no... Mówiłem, spróbujmy przejść tą grę tak, żeby nikogo nie zabijać. Jeśli się okaże, że faktycznie muszę zabić Asgora, żeby ukończyć grę bez... Nie, to by nie miało sensu. To by nie miało sensu tyle. No, długo się jedzie. No to fajnie. O, czarno-biały klimat. Tych. No zobaczmy. Zapisz. Ciekawe.
To jest kolejna. Winda jest w użyciu. Aha, winda nie działa. No spoko. Tutaj mamy już jakieś miasto potworów, widzę. W ogóle nie ma muzyki, to nie jest dobry znak. Pytanie tylko teraz, co mnie zatrzyma? Co mnie zatrzyma, jeśli już nie Mettaton? Czy to jest nieskończona droga? Nie, dobra, jest skończona. Ciekawe. Chodźmy. Tutaj też są jakieś budynki jeszcze. Jest coraz jaśniej. No ciekawe, co tutaj się stanie. O Jezu, ta melodia. Undertale. Jezu, jak ja ją uwielbiam. Nie, jak tak to ma się skończyć, to ja tego nie chcę. Nie, teraz jest melodia przepiękna. Winda do zamku. To jest domek Toriel. Co my to robi? Czy to jest jakieś wspomnienie? Ej, czy to jest jakieś wspomnienie? Patrzcie, to jest może jakieś wspomnienie właśnie z tego momentu. Patrzcie, dwa prezenty. Wewnątrz pudełka jest medalion w kształcie serca. Podnieść? Podnieś. Zdobyłeś sercowy medalion. Ciekawe. Wewnątrz pudełka jest używany sztylet. Nie, zostaw. Cóż, za wygodne łóżko. Gdybyś się na nim położył, mógłbyś nigdzie, nigdy nie wstać. Jest to dużo koszulek w paski. Zakurzone zabawki. To jest najwyraźniej pokój jakiegoś dziecka. Czekajcie, co tutaj było? Ciekawe. Mam 1330 zł, nieźle. Rzeczy. Sercowy medalion. Ha. Złote kwiaty. Wszędzie złote kwiaty są. Pokój pod remontem. What? Dawno temu człowiek spadł do ruin. Człowiek zraniony po swym upadku zawołał o pomoc. Ej, dawajcie mi to jeszcze raz. Podniosłeś klucz i założyłeś. Co tu się dzieje? Ej!
Pamiętnik Asgora. Na wszystkich stronach pisze. Mamy dziś mały dzień. Atrament wciąż jest wilgotny. Łóżko wielkości króla. Zwykła szafka. Wewnątrz jest kostium świętego Mikołaja. Komoda z ubraniami, są tu płaszcze, koszule. O, pucharek. Zwycięzcy zawodów o pocieraniu nosów 98. I co tu się dzieje? Lol. Lol, mamy lustro. Pomimo wszystko, to wciąż ty. Ja, ej, jestem naprawdę ciekaw, co tu się odwala teraz. Pokój pod remontem, ale mam jakiś klucz, halo. O, fajnie. Asriel, syn króla, usłyszał wołanie człowieka. Przyprowadził on człowieka do swojego zamku. Ej, dawaj, jeszcze raz, halo. Lol. Złote kwiaty. A, ciekawe. Tutaj też będą złote kwiaty. Też są złote kwiaty. Pełno tu albumów. Przecież to jest identyczny domek Toriel miała, halo. Nie, moim zdaniem to jest jakiś... I patrzcie, zgaszony kominek. Jeszcze ciepły. Nie, nie, wait, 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 wait. <clears throat> Czy my teraz jesteśmy w jakimś innym, jakby trafiliśmy do tego innego jakiegoś wymiaru, czy jak? W sensie... Czekajcie, bo tutaj wyraźnie mamy domek Toriel. Z ruin. Z biegiem czasu Asriel i człowiek byli dla siebie jak rodzeństwo. Król i królowa przygarnęli ludzkie dziecko i kochali jak swoje. Podziemie było pełne nadziei. O kurde, tutaj się jakaś akcja będzie rozgrywać za chwilę. O, patrzcie, mamy kolejny klucz. Podniosłeś klucz i założyłeś go na brelek do kluczy w twoim telefonie. Ciekawe. Ja naprawdę, trudno mi teraz cokolwiek tutaj skomentować, bo to naprawdę mam kompletnego mindfucka, jeśli o to chodzi. Patrzcie, i tutaj mamy wyraźnie zejście do wyjścia z ruin. Udało ci się zdjąć łańcuchy z drogi.
No, jak nic. Lecz pewnego dnia człowiek mocno zachorował i co się stało? I co? Chory człowiek miał tylko jedno życzenie, by zobaczyć kwiaty w jego wiosce, ale nic nie mogliśmy z tym zrobić. Następnego dnia człowiek umarł. O kurde. Asriel pełny smutku wchłonął w siebie ludzką duszę. Przemienił się w stworzenie o niewyobrażalnej mocy. Dlaczego mam wrażenie, jakby to się działo po tym? W sensie, patrzcie, jakbym to ja był... A nie, bo to było kiedy... Kurde, już wszystko mylę. Wszystko mi się już miesza. Z ludzką duszą Asriel przekroczył barierę. Niósł ciało człowieka w stronę zachodu słońca. Z powrotem do ludzkiej wioski. Asriel dotarł do jej centrum. Tam znalazł łoże z złotych kwiatów. Położył na nim człowieka. Nagle rozległy się krzyki. Mieszkańcy ujrzeli Asriela trzymającego ludzkie ciało. Myśleli, że zabił on dziecię. Zaatakowali go wszystkim, co mieli. Powalał go wybuch za wybuchem. Asriel miał dość mocy, by ich wszystkich zniszczyć. Ale Asriel nie walczył. Chwytając człowieka, Asriel uśmiechnął się i odszedł. Co? Nie, ej, halo, co tu się... co? Ranny Asriel doczołgał się do domu, wszedł do zamku, po czym rozpadł się w pył. Jego prochy rozsypały się po ogrodzie. Królestwo opanowało rozpacz. Opanowała rozpacz. Król i królowa stracili dwoje dzieci jednej nocy. Ludzie po raz kolejny wszystko nam odebrali.
Król zdecydował się, że już czas zakończyć nasze cierpienie. Każdy człowiek, który tu spadnie, musi zginąć. Gdy zbierzemy dość ludzkich dusz, zniszczymy barierę. Raz na zawsze. Aha. Już niedługo. Król Asgore da nam nadzieję. Da nam wolność, da nam zbawienie. Powinieneś się cieszyć. Czy nie jesteś podekscytowany? Czy nie jesteś szczęśliwy? I patrzcie, muzyka ucichła. No jo, żabet. Będziesz wolny. Oho, ja znam to miejsce. Ostatni korytarz. A co tutaj było? A, teraz winda działa, spoko. Siemka Sans. Gdzie jesteś? Where are you? Hello, my friend. No i dzieje się to, słuchajcie. Czy będziemy teraz walczyć z Sansem? A więc w końcu ci się udało. Koniec twojej podróży jest w zasięgu ręki. Już za kilka chwil staniesz twarzą w twarz z królem. Razem zdeterminujecie przyszłość tego świata. Jednak to nastąpi za chwilę. A teraz zostaniesz osądzony. Zostaniesz osądzony ze wszystkich twoich czynów. Zostaniesz osądzony za każde PD, które otrzymałeś. Czym jest PD? To skrót. Oznacza punkty dewastacji. Aha. To sposób na określenie ilości bólu zadanego innym przez ciebie. Gdy kogoś zabijasz, twoje PD wzrasta. Gdy masz wystarczająco PD, twoje love wzrasta. Love także jest skrótem. Oznacza level of violence, czyli poziom przemocy. To sposób na ustalenie czyjejś zdolności do zadawania bólu. Im więcej dokonujesz zabójstw, tym większy rodzisz do siebie dystans. Im większy dystans do siebie rodzisz, tym mniej odczuwasz cierpienia. Tym łatwiej jest ci zadać cierpienie innym.
Jak ja Sansa po prostu uwielbiam za to, jak on potrafi wszystko wytłumaczyć. Ale ty nie zyskałeś nigdy żadnego love. Oczywiście nie znaczy to, że jesteś kompletnie niewinny czy naiwny. Tylko że utrzymałeś w swoim sercu pewną wrażliwość. Nieistotne, z jakimi walkami czy trudnościami się mierzyłeś. Nauczyłeś do robienia tego, co słuszne. Wzbroniłeś się przed skrzywdzeniem kogokolwiek. Nawet gdy uciekałeś, robiłeś to z uśmiechem. Nie zyskałeś love, ale zyskałeś love. Czy to ma jakiś sens? Może i nie. A teraz stawisz czoła największemu wyzwaniu całej twojej wyprawy. Twoje czyny zdeterminują losy całego świata. Jeśli odmówisz walki, Asgore weźmie twoją duszę i zniszczy ludzkość. Jeśli zabijesz Asgora i wrócisz do domu, potwory zostaną uwięzione pod ziemią. Co zrobisz? No właśnie to jest pytanie. I to jest trudny wybór. Cóż, na twoim miejscu rzuciłbym się pod kołdrę. Ale nie dotarłeś tak daleko, by się poddawać, prawda? Dokładnie. Masz coś, co się nazywa determinacją. Więc tak długo jak wytrzymasz, tak długo jak będziesz robił to, co podpowiada ci serce, wiesz, że postąpisz słusznie. Dobra, wszyscy na ciebie liczymy, dzieciak. Powodzenia. O, jeny. Nie podoba mi się to. To jest ostatni korytarz. A za tym czeka nas walka z Asgorem. Tam, właśnie tam jest Asgore. No dobra, słuchajcie, to lecimy. A właściwie to ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Wszystko się wyjaśniło. Znaczy praktycznie wszystko. Ja i tak nadal mam poplątanie, ale mam nadzieję, że wy coś zrozumieliście. Chociaż wy pewnie i tak wiecie, o co chodzi w tej grze. Tak więc jeszcze raz dziękuję wam za obejrzenie tego filmu do końca. Jeśli wam się film spodobał, to łapki w górę. Jeśli nie, to łapki w dół. Jeśli jesteście nowi, to nie zapomnijcie o subskrypcji i o zostawieniu dzwoneczka. Dzwoneczek jest bardzo ważny, żebyście dostawali powiadomienia z mojego kanału o każdym przesłanym filmie. Filmy, pamiętajcie, w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie 14. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.